Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę w Falloutie siedemdziesiąt sześć, to ten materiał może Ci się przydać. Dziś przygotowałem dla Ciebie dziesięć porad, które warto wiedzieć na start Twojej przygody w Appalachii. Zapraszam do oglądania. Porada numer jeden. Nie bój się umierać. W siedemdziesiątce szóstce śmierć nie oznacza zbyt dużych strat, a powrót na miejsce zgonu jest bardzo łatwy. Jeśli zdarzy Ci się umrzeć z jakiegoś bliżej nieokreślonego powodu, to jedyną rzeczą, jaka z Ciebie wyleci, będzie Twój ekwipunek ze śmieciami. Nie stracisz broni, medykamentów, pancerza ani amunicji, a komponenty, które wypadły z Ciebie podczas śmierci, możesz zebrać z powrotem. Po śmierci gra pozwoli Ci na opcję szybkiej podróży w dowolne miejsce. Wystarczy, że wybierzesz najbliższą lokację i pobiegniesz po loot, który Ci wypadł. Porada numer dwa. Korzystaj z otoczenia. Mapa Fallouta siedemdziesiąt sześć jest stworzona tak, aby gracze mogli korzystać z dobroci Appalachów na każdym kroku. Swojego kampa możesz postawić nie tylko na pustym i w miarę równym polu do budowy. Dostępne jest też multum lokacji, w których istnieją wybudowane już wcześniej budowle, dodane przez twórców gry. Możesz postawić w nich swojego kampa i budować w środku domków, chatek czy bunkrów, ale tylko takich, które nie są przypisane do konkretnej lokacji na mapie. Często też spotkasz różne charakterystyczne miejsca wydobywcze w ziemi. Postawienie kampa w tym miejscu pozwoli Ci na umieszczenie maszyny wydobywczej, która będzie wykopywać dla Ciebie dany surowiec. Mądre korzystanie z terenów Appalachów ułatwia grę i sprawia, że jest ona dużo przyjemniejsza. Porada numer trzy. Nie bój się graczy. Większość graczy Fallout siedemdziesiąt sześć jest pokojowo nastawiona. Możesz wejść do ich kampa, pomajstrować przy stołach rzemieślniczych i przejrzeć ofertę ich sklepu. A losowo spotkani gracze najczęściej pójdą dalej, nawet nie myśląc o zaatakowaniu ciebie. Zdarza się nawet, że jako nowy gracz możesz dostać od bardziej doświadczonych podróżników jakieś przedmioty. Pamiętaj tylko, by podziękować im za prezent poprzez emotkę, klikając przycisk G na klawiaturze. Porada numer cztery. Nie patrz tylko na kapsle. W przeciwieństwie do poprzednich gier, kapsle nie są uniwersalną walutą. Poza nimi dwoma najważniejszymi są złote sztabki oraz legendarne akcje. Te pierwsze zdobywasz poprzez robienie eventów. Po wykonaniu eventu możesz dostać obligacje skarbowe. Te możesz wykorzystywać w maszynie w opoce lub w kraterze. Kupisz za nie najciekawsze plany. Od postaci takich jak Samuel, którego możesz spotkać obok głównego sklepu w Opoce, Mortimer czekający na ciebie w rdzeniu krateru, czy Minerva, która krąży między lokacjami i pojawia się pod Opoką, kraterem lub Fortem Atlas co jakiś czas. Natomiast legendarne akcje to waluta, którą wydasz u babuszki Murmurk. Znajdziesz się na popielisku w lokacji zwanej Zerdzewiałym Kilofem. Sprzedaje ona skrzynki z losowymi brońmi, pancerzami i pancerzami wspomaganymi na poziomie jednej, dwóch lub trzech gwiazdek. Każda gwiazdka oczywiście oznacza inny bonus na broni, a walutę, którą przyjmuje babuszka, zdobędziecie poprzez sprzedaż niepotrzebnego legendarnego ekwipunku, jaki znajdziecie podczas eksploracji i eventów. Nieużywane przez was bronie i armory możecie sprzedać na stacjach kolejowych rozsianych po całej mapie. Porada numer pięć. Nie uciekaj od eventów. Jak już mówiłem, śmierć nie jest czymś strasznym w Falloutie. Możesz więc udać się bez większych obaw na event, który wymaga wyższego levela. Eventy są idealną okazją na zdobycie większości niezbędnych wam rzeczy.
Będziecie mieli okazję podekspić trochę poprzez strzelanie do przeciwników. Nawet jeśli ich nie zabijecie, exp i tak będzie się wam należał, bo zadaliście mu obrażenia. Wydarzenia są też okazją na zabicie trochę rzadszych przeciwników, którzy występują na małej ilości lokacji na świecie. A co za tym idzie, z każdego z nich otrzymacie nowy loot. Granie w eventy powoli wprowadzi was w dosyć chaotyczny styl rozgrywki Fallouta siedemdziesiąt sześć, bo to właśnie na nich dzieje się najwięcej i to nawet w ciągu kilku minut. Nie musicie się starać być nawet czołowym graczem i wychodzić na front. Wystarczy sama obecność i podgryzanie przeciwników, a nagroda za ukończony event i tak będzie wasza. Porada numer sześć. Korzystaj z interaktywnej mapy i falloutowego wiki. Nawet najbardziej zaprawieni w boju gracze nie pamiętają każdej lokacji czy każdego stworka. Od tego właśnie jest wiki i interaktywna mapa, które podlinkuję wam na dole. Na wiki znajdziecie lokacje, w których występują dane rośliny do zebrania, śmieci do podniesienia oraz co najważniejsze, potwory do zabicia. Na stronie wiki danego przeciwnika znajdziecie listę lokacji, w których on występuje, często nawet w konkretnych ilościach. A mapa interaktywna to takie kompendium lokacji w pigułce. Możecie na niej znajdować położenie konkretnych złóż surowców, handlarzy, warsztatów do przejęcia oraz stołów rzemieślniczych, przy których przetworzycie swoje śmieci. Porada numer siedem. Odblokuj najważniejsze lokacje. Podróże i eksploracja stają się łatwiejsze, gdy masz jakiś punkt zaczepny, od którego możesz zacząć. Dołączając do drużyn publicznych odblokujesz szybką podróż do kampów twoich towarzyszy. Najważniejsze, aby dotrzeć do paru konkretnych punktów na mapie, które stanowią ważny punkt w podróżowaniu. Krypta siedemdziesiąt sześć, Opoka, Krater, Fort Atlas, Kurort White Springs, Zardzewiały Kilof oraz kamp twój oraz twoich teammateów to miejsca, do których możesz się teleportować za darmo, bez wydawania ani jednego kapsla. Stanowią one dobry punkt startowy do wyruszenia w miejsca, w których jeszcze nic nie odkryłeś. Wszystkie z wymienionych miejsc są dla ciebie bezpieczną przystanią. Znajdziesz tam stanowiska rzemieślnicze, a w Opoce i kurorcie, jak i w kraterze znajdziesz handlarzy, którzy zakupują od was wszelkie przedmioty. Porada numer osiem. Zajmij się wyzwaniami i planszą score. Wyzwania oraz score to dobre sposoby na zdobycie rzeczy z atomowego sklepu bez wydawania kasy na grową walutę. Na początku gry większość wyzwań jest łatwe do zrobienia. Czasem nawet nie zwrócisz uwagi, że wykonałeś jakieś podstawowe. Jednak jeśli skupisz się na wykonywaniu konkretnych celów, to zarobisz całkiem sporo atomów na start, a za atomy kupisz przydatne przedmioty użytkowe lub obiekty do kampa. Tymczasem plansza score to taki battle pass, tylko że wszystkie rzeczy w nim są darmowe i można łatwo je zdobyć. A to poprzez wykonywanie wyzwań codziennych i tygodniowych. W score znajdziesz przedmioty do kamp, malowanie na pancerze, przedmioty użytkowe oraz atomy. Trafią też się growe waluty, takie jak kapsle, złote sztabki i legendarne akcje. Porada numer dziewięć. Korzystaj z bonusów. Na pewno nieraz, gdy będziesz grać, do twojego ekwipunku wpadnie pudełko śniadaniowe lub proporzec skautów. Oba te itemy po użyciu skutkują dodaniem jakiegoś bonusu do twojej postaci. Pudełka śniadaniowe dają tobie i osobom wokół plus dwadzieścia pięć procent do expa oraz jeden z losowych efektów, typu dziesięć procent odporności na radiację lub plus piętnaście punktów udźwigu. Efekty trwają aż przez godzinę, a bonus do expa może być nałożony aż czterokrotnie, przez co zyskasz plus sto procent do expa. Proporzec skautów po użyciu przez ciebie dodaje efekt automatycznego odrodzenia, gdy twoja postać padnie.
Nie jest to status, który dostanie każda osoba w okolicy, jedynie osoba, która użyje baneru skautów. Proporzec daje także jeden z losowych statusów: leczenia, odnowienia punktów akcji, naprawienia dziesięć procent wytrzymałości pancerza, podświetlenia przeciwników na pięć sekund i naprawienia wytrzymałości broni o dziesięć procent. A jeśli chcesz otrzymać bonus do expa bez używania jakichkolwiek przedmiotów, wystarczy, że położysz się w swoim kampie do łóżka lub śpiworu. No i na koniec porada numer dziesięć. Szukaj społeczności. Największym kompendium wiedzy o Falloutie siedemdziesiąt sześć jest jego community. Od nich dowiesz się dużo więcej o praktycznej stronie gry, nawet o rzeczach, których nie znajdziesz na wiki. To oni doradzą ci z buildem postaci, miejscem na kampa czy wykonywaniem poszczególnych zadań. Od siebie mogę polecić discordowy serwer Ekipa Elo oraz tematyczne grupy na Facebooku. Jestem również na tych miejscach i jeśli uda ci się na mnie trafić, zapraszam do zapytania. Na pewno chętnie pomogę, jeśli będę potrafił. Dziękuję za obejrzenie.
It just works.